Wszystkim sympatykom Zagłębia Lubin chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Wielkiejnocy. Nam, zawodnikom, trenerom również wszystkiego najlepszego. Dzięki.
Chciałbym życzyć wszystkim kibicom zdrowych, wesołych i spokojnych świąt, smacznego jajka oraz mokrego dyngusa. To oczywiście do pani.
Życzę wszystkim kibicom Zagłębia Lubin oraz mieszkańcom Lubina zdrowych, wesołych świąt wielkanocnych spędzonych w rodzinnej atmosferze i mokrego śmigusa dyngusa.
Wszystkim kibicom Zagłębia Lubin z okazji Świąt Wielkanocnych chciałbym życzyć smacznego jajka i zdrowych, spokojnych świąt spędzonych w gronie rodzinnym.
Chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia wielkanocne dla wszystkich kibiców, życzyć im zdrowych i wesołych tych świąt, dobrego odpoczynku i dobrego kibicowania przede wszystkim na tym meczu.
W imieniu całego sztabu szkoleniowego i medycznego pragnę z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych złożyć najserdeczniejsze życzenia, życzyć wszystkim pięknych chwil w gronie rodzinnym, smacznego jajka.